Zapraszam na nową przygodę Steve Life. Iro, idziesz za mną? Chodź, dawaj stary, dawaj.
Idę, idę. Spokojnie, spokojnie. To może to, w końcu, może znajdziemy.
Ja cię gacie.
Ja cię gacie.
Chyba to znaleźliśmy.
Chodź tutaj. Czy ty to widzisz? DrollCraft.
Mamy to.
Dam, dara dam, dara dam, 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 dam. Dam, dara dam, dara dam, dam, DrollCraft.
Mamy to.
Mamy to. Idziemy na dół, chodź, zobaczymy z bliska, wejdziemy tam.
Okej, chyba to znaleźliśmy, ci powiem, wiesz, bo... Nie no, wskazuje to na to, że to jest chyba DrollCraft, wiesz?
No, DrollCraft, DrollCraft, jak nic, miasto.
Może kogoś tu znajdziemy.
Znaleźliśmy miasto, Iro! Czy ty to czaisz? Takie miasto znaleźliśmy.
Czaję to. Czaj.
Czaisz to?
Dobra. Nawet jest owca,
O patrz, owce tu mieszkają, może te... Ty, a może to miasto jest przez zwierzęta zamieszkałe, co? Jak myślisz?
To wiesz co, musimy się wgłębić dalej, bo <laughs> jedna owca nie wskazuje na to, żeby...
No, musimy... No właśnie, zaraz zobaczymy, może się okaże, że tu w ogóle same zwierzęta mieszkają, to będzie niezłe. Kurde. Musimy uważać, jeszcze nas tu jakaś świnia pogoni.
Powiem ci, że bardzo to zła w ogóle tam...
Ej, ale wiesz co, jakieś to miasto jest puste, może... Nie wiem. Ej, ty, chodź, ktoś tam stoi, patrz. Kolego!
Halo?
Halo? A to Puzel!
Cześć, Puzel!
Cześć, Puzel, jak ty tutaj trafiłeś?
Dotarłem tutaj razem z Shendim i Hafciem i Przypem.
O proszę, jaki cwaniaczek.
Trochę się spóźniliście,
Co to jest za miejsce? To jest DrollCraft?
To jest świat DrollCraft, tak. Chodzi tutaj o to, aby być najbogatszym i wtedy można się dostać na Trollcaster World.
Aha, co ty masz jakieś robaki w dupie, że tak chodzisz jak głupek?
Tak.
Me, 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 daj stary, me, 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 daj stary, me, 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 me.
Bo właśnie malowałem płot, wiesz, jestem trochę zajęty.
Ej, a co, owce ci płacą, żebyś płot malował, czy co? Co ty tu robiłeś?
Owce mnie oglądają, jak płot maluję.
Czy ty taki wandal jesteś i płot niszczyłeś?
Ja maluję ładnie płot i owce mnie oglądają.
W początku myśleliśmy, że to jest miasto zwierząt, a...
Nie, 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 nic z tych rzeczy.
No myśleliśmy, że to jest miasto zwierząt, stary. Dobra, wiesz co?
To nawet Wladimir jest, lol, naprawdę.
Jak ty już ogarniasz to miasto, nie?
Tam jest Władimir, tam jest Julian.
Puzel, jak ogarniasz to miasto, to może byś nas tak oprowadził, co?
No. Dobra, spoko.
No to dawaj, prowadź.
To prowadź, bo my tu jesteśmy ciemni, pierwszy raz tu jesteśmy.
No zobaczcie.
No, dokładnie.
Tutaj macie Władimira. Tam macie spawn.
Ale żeś nam pokazał. Chodź tam bliżej podejdziemy.
<laughs>
No chodź do Władimirka.
No dobra, no chodź, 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 chodź. Jak chcesz go tak zobaczyć.
Władimir, kurde.
A w sumie nie byłem jeszcze w środku, a tam można wejść.
To on żyje? Powiedz nam, czy on żyje. Bo jakieś...
Właśnie, Władimir żyje?
Tak, oczywiście.
A co jest w środku? Czemu go się wchodzi przez rozporek?
Nie, nie żyję, żartowałem.
Jakoś tak dziwnie się wchodzi.
Nie, nie wiem, nie wiem. Nie, nie ja to budowałem, więc nie wiem.
Idziemy tu do góry. Co tu jest?
Zależy pytanie do budowniczych.
Bar jakiś chyba, nie?
Tak, tak. Dobra, możemy zejść już na dół, bo tutaj nic
Możemy stąd iść.
Właśnie, kto to miasto wybudował?
też takiego nie ma.
Zwierzęta to miasto wybudowało, czy kto?
No, co ty nie wiesz?
Zwierzęta wybudowały te miasto.
No.
Stary, kurde.
Co ty nie wiedziałeś?
No właśnie, tak się zastanawiałem, kto to wybudował.
Jak mógłbyś nie wiedzieć? Co? Dobra, tak.
Nieźle.
Na środku macie takie jakby ten. Na środek miasta, zaraz zobaczycie.
No, co mamy? No, o kurde, mega.
O, to jest Julian nawet tu.
O,
O,
No, Julian.
Julek!
Julek.
Posąg Juliana.
Julek!
<laughs>
Jest tu jeszcze kogoś posąg?
Nie umiem.
Jak
Właśnie.
Tak, Sida, zaraz wam go pokażę.
jest Wladimir?
Sida? Kurde, to takie najsławniejsze osoby chyba, co?
No, no. Patrzcie, tu macie nawet świnie, no.
A tu jest jedzenie, tak? Tu można kupić jedzenie.
O, świnia. Mówiłem!
Tak.
Nice.
Iro, Iro, czekaj, chodź tutaj. Mówiłem, normalnie to jest
Tak.
No podobny jesteś.
miasto zwierząt.
Miasto zwierząt.
Ale
Ale patrz,
Owca,
jest podobny trochę.
tu jest jedzenie.
teraz świnia, jeszcze krowy tu brakuje.
Ogólnie tu widzę, są jakieś drolary, co to jest?
To jest waluta w tym świecie i możecie za nią właśnie kupować różne rzeczy.
A widzisz, taka sytuacja.
I trzeba zdobyć dolary, żeby być najbogatszym, rozumiem.
I to trzeba handlować, kopać i tak dalej, żeby je zarobić.
A, dobra, idziemy do pomnika Sida.
Dobra.
Ja chcę Sidka zobaczyć. Gdzie jest Sid?
A może chodźmy...
Pomnik Sida.
Dobrze.
Skąd przyszliśmy? Stamtąd, dobra, to tam jest posąg Sida.
Tak.
Chodźcie.
Orientacja twoja w terenie, widzę, wymiata. <laughs> Puzel, jak ty tutaj w ogóle trafiłeś, jak ty masz taką orientację?
No, <laughs> nie wiem właśnie, przypadek.
Świeży jesteś, nie?
Jakoś się udało, nie?
Tak.
Świeży jesteś.
Dobra, patrzcie, tutaj macie posąg Sida.
O kurde, stary.
Ale Sidek. Mleczyk trzyma, super.
Mleczyk jest, no.
Mleczyk? Mleczyk Sida! Jej!
Co ja wam tu jeszcze mogę ciekawego pokazać?
Ej, chodźcie chłopaki na chwilę.
Tu jest tartak, czyli możecie drzewa pościnać.
Chodźcie do mnie na chwilę.
No.
Przyznajcie, że jestem przystojny.
Nie.
Jak to nie?
Nie, nie jesteś w ogóle.
Jestem przystojny, mam takie białe ząbki, wy w ogóle nie macie ust nawet, nie? No to dobra, ale nie wnikam. Dobra.
Jak to nie mamy ust? Ja mam nosek.
A masz nosek, ty to misiu jesteś, mój misiu.
<laughs>
Mm.
Wilk, ty...
To jest misiu.
Dobra, także
Dobra, tak, co
Ja do ciebie misiu mówię.
tutaj macie tartak w tym miejscu.
dalej? Tak.
<clears throat> Tu się schodzi na dół.
O, what the fuck.
Na czym on polega?
Nieźle.
Zaraz zobaczycie.
Wytłumacz trochę.
Na czym on polega?
Drzewa macie na dole, po prostu sobie ścinacie. <laughs> Sami musicie sobie ściąć.
Ej, to ogólnie rozumiem, że to miasto DrollCraft to jest taki serwer ekonomiczny, tak?
Tak, tak.
Taki właśnie, kurde, to spoczko jest. Idziemy na dół zobaczyć.
Dobra, chodźcie na dół, zobaczycie sobie wszystko, jak to wygląda.
Zobaczymy, o co w tym chodzi.
Iro?
Jeszcze później wam pokażę posąg Kajko, bo też bardzo fajny jest.
O, Iro, masz bardzo fajną koszulę, pożyczysz mi kiedyś? Bo wiesz, ja na dziewczyny będę chodził i w ogóle to trzeba jakoś poderwać laseczkę.
A na jaką okazję? A, to nie, to... I powiedz, gdzie jest ten tartak, gdzie to są te całe drewna.
No, tutaj, zobacz, zobacz.
Puzel, co się śmiejesz? Nie można
Ale na
Aha.
dziewczyn podrywać?
razie nic nie ścinaj. No nie można, tutaj nie ma, na razie.
Ej, ogólnie macie tu jakieś dziewczyny? Puzel, dziewczyny macie?
Nie właśnie, 29 pewnie będą.
No, pewnie tak. Właśnie, co jest 29?
Otwarcie DrollCrafta na live Usida o godzinie 18 w piątek.
A widzisz, to wiesz, to warto być chyba, nie?
Tak, tak. Jak chcecie wejść, to musicie być.
No. Tak.
Dobra, tak jak już widzieliście?
Tak, no to możemy już chyba
Tak.
No to chodźcie do góry.
stąd wychodzić.
To jest ogólnie ten tartak, tak cały?
Tak, tak. Dobra.
A widzisz, piękny.
Trochę te schody się ciągną.
Te owce i te świnie to ładnie potrafią budować te miasta. <laughs>
<laughs> Dobra, także tutaj macie kopalnię, jak widzicie napis wielki kopalnia, to bez problemu ją znajdziecie. Wchodzicie tędy po moście.
O proszę. A gdzie tu napis masz kopalnię? A jest,
Nad tym całym...
Na górze.
kopalnia jak nic.
Jaki ty ślepy jesteś.
Kurde. No przecież widzę, no Iro,
Wiesz
No i w tym miejscu
no.
co, to już nie jest pech, to jest już choroba, wiesz?
ogólnie możecie sobie pokopać, coś powydobywać.
Iro, a kto cię prowadził?
Aha.
Kto cię do Trollcrafta doprowadził? No kto? No? A dobra, no to ty mnie doprowadziłeś, nieważne.
Świnie.
<laughs>
O, niezła kopalnia.
No.
Ej, a czemu to... Aha, nieźle, kurde. I rozumiem, że tutaj ludzie mogą sobie kopać, tak?
Ja.
I tak dalej.
Tak, tak.
No to ciekawie, ciekawie.
I tam wydobywają różne rzeczy i w ten sposób też zarabiają.
Dobra.
A widzisz, takie schody tu w ogóle kręcone zrobili, what the fuck.
No.
Dziwnie to wygląda. Puzel, fajna kamizelka.
Dobra, chodźcie, idziemy, idziemy.
Ja ogólnie jakby ktoś pytał, to ja mam fetysz ubrań, nie?
<laughs> Dzięki.
Ale to wiecie tam. Nie przejmujcie się tym, ale jak widzę jakieś ubranie, to nam tak rzuca i w ogóle lubię ubrania.
Dobra, teraz myślę właśnie, gdzie was tutaj zaprowadzić.
A bazar? Jest tutaj bazar?
Wiesz co, do posągu Kajka. Do posągu Kajka można.
Jest, tak jest, chodźcie, chodźcie.
Posąg Kajka i bazar.
Posąg Kajka. To chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ej, ale tu jest ciemno.
Co tu jest w ogóle?
Co tu jest właśnie? Widzisz?
Ja nie wiem, co tu jest, ja tu jeszcze nie byłem.
Puzel, nie znasz wszystkiego.
<laughs> Ja sam jeszcze nie znam tego całego miasta. Ja jestem tutaj w sumie od niedawna tak samo.
Widzicie? Jak chcecie, widzowie, poznać wszystko, to musicie tutaj grać koniecznie.
No. Dobra, teraz was zaprowadzę do hotelu.
Do hotelu?
Dobra.
Tak, są tutaj hotele, można właśnie zamieszkać.
Hotel? Nice. Hotel, hotel, najważniejsza sprawa, no kurde. Przecież pod mostem nie będziemy jak żul mieszkali, nie?
No, trzeba gdzieś mieszkać. <laughs> Tutaj jakaś jest kuźnia, możecie sobie też zobaczyć.
O, kuźnia, nice. Nice. Iro, to kiedy sobie zbroję robimy i widzów zabijamy? No żartuję przecież, nie?
<laughs>
Taki żarcik kosmonaucik. <laughs>
Dobra. Tam już możecie zobaczyć DW Hostel. Są hotel, hotel, hotel,
DW hostel? Hotel.
Hostel, o lol.
Hotel, hostel.
hotel, hotel,
Tu jesteś, hostel to
I w hotelu można
hotel to jest.
takie małe.
wynajmować pokoje, tak?
Hotel. Tak, można.
DC, hostel, no.
Ej, ja chodzić nie umiem, bo się blokuje ciągle o klocki.
I macie tutaj... Chodźcie, chodźcie.
<laughs>
Tutaj macie różne przedziały cen.
O proszę. Czyli co, to zależy jaki kolor, tym tańszy albo droższy, tak?
Zobaczcie sobie 18. No, <laughs> zależy, im większy, tym droższy.
Zielony jest, rozumiem, najdroższy. A widzisz.
Tutaj macie te najmniejsze na dole, im wyżej macie, tym droższe.
A proszę, jak to wygląda.
I większe.
Rozumiem.
Fajnie jest, nie powiem, że nie, bo naprawdę fajnie.
No.
Ten Stivi, widzisz mnie?
Tak, widzę cię. I idę za tobą i obserwuję twoje piękne ubrania. Sam seks. Mam fetysz ubrań, nic nie poradzę.
Zapraszam, zapraszam.
Dobra, to teraz tak, prowadź.
Jestem... Ej, ale czekajcie na mnie, chcecie Stiviego zgubić?
O ile dobrze pamiętam, to jest...
Ta świnia dziwnie się na mnie patrzy. Słodziak z ciebie, wiesz? Chrom, chrom. What the fuck?
Ciekamy od niego, dawaj. A właśnie, jeszcze targ wam miałem pokazać, to chodźcie.
Ej, no... Co miałeś nam pokazać?
Chodźcie, chodźcie.
Targu.
Targ.
O.
Ten twój bazar, tak
Targ. Tak.
Nice, coś czuję, że Iro, zrobimy tu karierę.
zwany.
Będziemy tutaj bogaczami jak nic.
Patrzcie. Tu możecie zostać milionerami, tutaj wszystko się dzieje.
Mhm.
Pająki, what the fuck. Czekaj, gdzie, co, jak?
No, naprawdę wielki.
Ale gdzie chłopaki?
<laughs> Tutaj, chodź, chodź tutaj.
Ale wielkie pole.
A tu jest targ. Dobra, jest targ, okej.
No, no.
I w każdym z tych domów można zrobić sobie swój sklep, tak?
Tak, tak.
Jaki wielki targ! Nieźle, kurde. Ej, naprawdę mega, podoba mi się tu.
No, dobra. Także możemy teraz iść zobaczyć ten właśnie posąg Kajko.
Dobra.
Posąg Kajko jest spoczko.
Nie widziałeś to nie wiesz, ale jest naprawdę mega, tylko
Posąg Kajka.
No domyślam się, że wygląda coś jak reszta tych posągów.
musimy go znaleźć, bo ja już nie pamiętam do końca, gdzie on jest. Nie, on jest znacznie lepszy.
Serio?
No, on niszczy.
O, muszę go stary zobaczyć. To rozumiem, że to są takie tutaj miastowe zabytki, tak?
Ale...
Te różne te.
Nie pamiętam, tak, tak. Nie pamiętam, gdzie on był właśnie.
Kurde, no to szukaj, szukaj.
Gdzieś się schodziło do takiej jakby dziury, tam właśnie to było.
Ej, a ta wieża? Co to za wieża tam daleko?
To są wejście do miasta.
A, widzisz, z tej strony, z innej strony.
To jest wejście do miasta. Z każdej strony jest takie.
A, widzisz.
No.
Lol.
Posąg Kajko jest w podziemiach. Ej, Iro, chodź szkieleta zabijemy.
Lol.
W mieście panują szkielety, może to ochrona, chcą nas stąd wyprosić, coś.
Nie zabiją nas. Ej, ale to super wygląda.
No, fajnie, mega. Ja, on tak za taką wodą, kurde, nie, naprawdę, normalnie się podjarałem.
No i jak na razie to tyle, bo w sumie jeszcze nie ma takiego jako tako życia w tej wiosce.
Iro, bij go! Pójdziemy do więzienia za to.
Czekamy właśnie na wejście wasze, widzowie.
Dobra, zostaw go, chodź. Pobiliśmy ochroniarza, idziemy.
Co?
No, kurde, chyba nas na to nie zamkną.
Jak
Za to nie zamkną, co?
Nie wiem, nie wiem.
Reasumując to wszystko, jeśli chcecie z nami zagrać na tym serwerze i się zmierzać z nami i się spotykać i rywalizować z innymi, żeby być najbogatszymi ludźmi na tym serwerze i przy tym dostać się na serwer DrollCraft World, musicie być o 18 na live'ie Usida na stronie drollercasterworld.pl.
Gdzie odbędzie się po prostu otwarcie tego serwera, jak i otwarcie głównego serwera DrollCraft World 3.
Iro, uczysz się, jak ty pięknie to powiedziałeś. Przygotowałem ci przecież wcześniej karteczkę, gdzie tam miałeś wszystko wypisane, nie?
Nie.
Jak nie? No, miałeś karteczkę, Iro. Kurde. Dobra, no to ziomeczki, mamy nadzieję, że będziecie 29, czyli już właściwie niedługo. Mamy nadzieję, że wam się spodobało. Tak więc trzymajcie się, cześć.
Cześć.